Konferencja dzisiejsza została zaplanowana przede wszystkim z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby po 4 latach, bo dzisiaj mija dokładnie 4 lata od momentu pojawienia się pierwszego zachorowania na COVID-19, żeby podsumować te wydarzenia, które miały miejsce w tym trudnym dla nas wszystkich czasie. Po drugie, po to, żeby też ocenić, jak te działania, jaką formę przybrały, czy były dobre, czy może czegoś zabrakło. Ale też jest po to, żeby przygotować się ewentualnie do kolejnej, być może w dalekiej, mam nadzieję, przyszłości pandemii, przed którą zapewne nie uciekniemy, bo przecież jako społeczeństwo w historii doświadczaliśmy wielu różnych pandemii i COVID nie jest pierwszym tego rodzaju wydarzeniem w historii Europy czy świata. Celem było też podziękowanie wszystkim tym, którzy pracowali bardzo intensywnie w czasie trwania pandemii COVID-19 na terenie naszego miasta. Tutaj przede wszystkim pracownikom ochrony zdrowia, psychologom, ale też i służbom administracji państwowej. No i z jednej strony też ważne jest, żeby ludzie, którzy doświadczyli straty z powodu pandemii, mogli odreagować, mogli przeżyć może, przepracować jeszcze te stresy, które dotyczyły, które pojawiły się właśnie w czasie trwania tej pandemii. Wszystkim naszym konferencjom, które organizujemy, przyświeca zawsze wielowątkowość, dlatego że chcemy, żeby każdy, kto przyjdzie, znalazł coś dla siebie, żeby to było szerokie grono zainteresowanych, nie wąska specjalizacja. To po pierwsze. Po drugie, temat pandemii COVID-19 jest tematem morza. Ja myślę, że to będzie pierwsza konferencja, która rozpocznie cykl poświęcony tej tematyce. Dzisiaj na przykład w ogóle nie będziemy mówić o zagadnieniach prawnych, a to jest ogromny problem i tematyka, którą również warto byłoby poruszyć.
Rzeczywiście COVID był takim wydarzeniem, które odcisnął się bardzo mocno na całym naszym życiu. Również w ochronie zdrowia zmieniliśmy się. Rzeczą nie tylko związaną z samym COVID-em, bo oczywiście to, że ludzie chorowali, duża część z nich zmarła, no to jest oczywiste. Natomiast w tym samym czasie ochrona zdrowia miała takie same zadania jak przedtem, więc trzeba było też inne choroby leczyć i z tym w momencie COVID-u było różnie. W tym rozumieniu, że osoby chore z wielu powodów nie zgłaszały się do szpitala. Były też, czy też w ogóle do lekarzy. W związku z tym istnieje taki jakby dług zdrowotny, który czasami sięga wielu miesięcy, czy nawet wielu lat w rozpoznawaniu nowotworów, w tych innych rzeczach, które w normalnej sytuacji, w normalnym stanie nieepidemicznym byłoby to wszystko wykonane. Więc widać dużą ilość dosyć zaniedbanych chorych, którzy są w ciężkim stanie i którzy są problemem. Dodatkowo na to nakłada się ten naturalny proces starzenia się społeczeństwa. W związku z tym w tej chwili jest sytuacja taka, gdzie zaczyna brakować miejsc na przykład na oddziałach wewnętrznych dla naprawdę bardzo ciężko chorych ludzi.
To jest jeden też ze skutków pandemii. Oczywiście taką najważniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o pandemię, to są te też tak zwane long covidy, czyli te przedłużone złe samopoczucie związane z covidem, bo COVID nie atakował tylko płuc, on był jednak atakował cały organizm i odciskał się na wielu jakby układach. Takim następnym jakby istotnym elementem w tym wszystkim jest to też, że nasze podejście do szczepień jest bardzo istotne, bo widzieliśmy to na własnej skórze, niejako pracując w szpitalu tymczasowym, że wiele osób, które było do tej pory zdrowych, które bardzo ciężko przechodziły chorych COVID i wiele z tych osób nawet zmarło, to były osoby niezaszczepione. Także bardzo istotną taką nauką jakby z tego okresu covidowego jest to, żeby była właściwa rola szczepień, ale tak naprawdę, i to ja też podkreślę w swoim dzisiejszym wystąpieniu, trzeba przywrócić nauce i dowodom naukowym właściwe miejsce. Dlatego, że poprzez powszechny w tej chwili dostęp do informacji, internet i inne rzeczy, zaczynają być wygłaszane poglądy, które dominują, które są absolutnie wyssane z palca albo nie mają żadnego naukowego znaczenia. Także myślę, że żebyśmy zastanawiali się, jak się przygotować następnym razem do podobnego okresu, to bardzo mocno trzeba postawić na rzeczywistą naukę i na działanie racjonalne.
Jeśli chodzi o skutki psychologiczne, bo na tych ja się będę skupiać, to obserwujemy nie tylko to, co wynika z naszego doświadczenia jako pracowników ochrony zdrowia bezpośrednio związanych z wszystkimi działaniami w trakcie pandemii COVID, ale obserwujemy również jako psycholodzy konsekwencje długofalowe, między innymi nasilenie objawów depresji w populacji osób i dorosłych, i dzieci i młodzieży. Obserwujemy zdecydowanie zwiększony odsetek osób zgłaszających kryzys psychiczny, zaburzenia lękowe, ale też różne inne powikłania, w tym traumę. I taki ma też tytuł moje wystąpienie, czyli pandemia COVID jako trauma. Trauma ma to do siebie, że może dotyczyć nie tylko osoby bezpośrednio związanej z daną sytuacją, czyli bezpośredniego uczestnika czy pokrzywdzonego. To jest tak zwany pierwszy stopień uczestnictwa w wydarzeniu kryzysowym czy traumatyzującym. Ale wszystkie osoby w jakikolwiek sposób powiązane, uczestniczące, wspomagające pacjentów czy rodziny pacjentów, ale też obserwatorzy bliżsi i dalsi są narażeni na doświadczanie tych skutków. Personel medyczny jest w grupie tak zwanego trzeciego stopnia narażenia na doświadczenie skutków wydarzeń traumatyzujących, ponieważ jesteśmy bezpośrednim uczestnikiem pomocowym tych sytuacji, ale też obserwatorem. Jako że pandemia dotyczyła nas wszystkich, to personel medyczny był tu narażony z jednej strony na bycie właśnie tym uczestnikiem trzeciego stopnia w tych wydarzeń, ale z drugiej strony byliśmy sami uczestnikiem pierwszego stopnia, bo my również chorowaliśmy na COVID, nasi bliscy chorowali na COVID, doświadczaliśmy różnych sytuacji związanych z byciem tym personelem medycznym w danym okresie, akurat w naszym kręgu kulturowym różne sytuacje miały miejsce z tym związane, ale dodatkowo sami mamy bliskich i martwimy się o nich. Doświadczamy lęku o zdrowie, lęku o życie, lęku przed śmiercią, lęku przed zachorowaniem, byciem hospitalizowanym, odizolowanym.
Tych synonimów lęku czy określeń obszarów, w których doświadczamy lęku, jest bardzo wiele. Na świecie powstało bardzo wiele badań w tym zakresie. Już na początku pandemii były one rozpoczynane jako duże projekty międzynarodowe, niejednokrotnie kontynuowane przez cały okres pandemii. A choć my w tej chwili przede wszystkim skupiamy się już na kosztach pandemii jako takiej, jako że wydarzenie traumatyzujące zostało zakończone, taką mamy nadzieję przynajmniej w tym momencie, to mimo wszystko ponosimy koszty. Trauma ma to do siebie, że może trwać latami. Możemy przez lata doświadczyć skutków ubocznych, objawów traumy czy kryzysu psychologicznego wywołanego doświadczeniem traumatyzującym, co dla nas psychologów jest szczególnie ważne, ponieważ zmienia to jakość życia wszystkich osób uczestniczących w danym wydarzeniu, czyli nas wszystkich, bo w jakiś sposób wszyscy byliśmy zaangażowani w ten proces, ale zmienia też niejednokrotnie myślenie o danych sytuacjach czy zagrożeniach w kolejnych pokoleniach.